Skończyliśmy już wał Dunajec. Widzieliśmy, jak Dunajec wpada do Wisły i teraz jedziemy Wiślaną trasą rowerową. Jesteśmy właśnie na drodze z Wietrzychowic do Niepołomic. Jedziemy takim wałem, jest piękna asfaltowa droga, jest cieplutko i nie ma tutaj nikogo oprócz nas. Nikogo. Oprócz tego żadnej cywilizacji. Po obu stronach wału są wielkie pola, pełno kukurydzy, to jest ojczyzna kukurydzy. No i fajnie jest.